Jedziemy zmusić tego starego brodacza do tego, żeby wreszcie zgolił tą swoją brodę. Siary to jest tak! Gdy ją goli będzie wow! Janusz! Gdzie jest Janusz? Gdzie? Tym dzieciom do łba żeby starszego człowieka golić na starość. Ludzie, za... lud, co za... Cała Polska! Cała Polska! Bardzo się cieszę, że ode mnie jeszcze zaczęli, natomiast jeszcze do ogolenia jest parę osób. Panie że zaczęliśmy od Ciebie. <laughs> Sami ogoleni przyjechali. Będę jeszcze konsultował to z moim sztabem. No to, to jest szansa, to jest go, szansa. Takie... Róbcie tak dalej, szans jest coraz więcej.